Cześć, hej, siemanko ludziska, z tej strony Robin Skateboard, lekko prześwietlony. Może jednak postaram się o trochę lepsze oświetlenie, e, może coś takiego. O, dobrze mi widać, trochę bardziej niebieski niż czerwony e, się zrobiłem, przez to, że jest światełko zza okna, ale witam was, moi drodzy widzowie, z tej strony Robin Skateboard i mam dzisiaj dla was garstkę newsów, która, mam nadzieję, przybliży wam to, co e, robiłem podczas mojej nieobecności e, i co planuję w najbliższej przyszłości. E, ale rymy, normalnie szaleństwo. Przybliżę się trochę do was, poczujmy się milej. O, Robin wrócił, o, Robin żyje. Mam nadzieję, że wszystkie trolle już śpią i że wszyscy, którzy unsubnęli, no niech oni myślą, że zrobili dobrze i ja również dobrze im życzę, nie będę tutaj nikomu, wiecie, cisnął czy coś. Ale wy, którzy zostaliście i czekaliście na Robinowe filmiki dostatecznie długo, doczekaliście się w końcu, no i mam nadzieję, że warto było czekać. Już dwa odcinki z Gothica ruszyły po mojej przerwie miesięcznej około. Nie pamiętam teraz dokładnie, ile ta przerwa, ale y, poszły już filmiki. E, jak widzicie, vloga właśnie robię i mówię od razu. E, tak, przerwa była spowodowana początkiem moich wakacji. Odpocząłem sobie troszeczkę od YouTube'a. Małe wakacje sobie zrobiłem, takie nawet nikomu nie mówiłem, to było trochę też błędem, ale oj tam. E, w tym czasie e, zrobiłem maturki, jeszcze nie wiem, czy zdałem, bo w piątek dopiero będę miał wyniki. E, właśnie jestem podczas technika, jutro będę, e, jutro, czyli dzisiaj, bo prawdopodobnie ten odcinek wyjdzie w środę, ale w środę mam e, praktyczny, w poniedziałek miałem teoretyczny, który poszedł jako tako. Strasznie dużo było z programowania, co mnie niestety zasmuciło, bo ja z programowania jestem trochę cienki jednak, no ale trudno. E, więc te, e, tak, prak, e, ten e, technik, matury, do tego jeszcze ogólnie już zacząłem ze studiami trochę kombinować, chociaż dopóki nie znam wyników matur, to jeszcze mi trochę zostało z tym roboty. Na dodatek, no po prostu odpocząłem sobie troszeczkę, trochę posiedziałem na wsi. Niestety na wsi spędzam praktycznie często wakacje na wsi u moich, że tak powiem, rodziców i siostry, ale jest problem w tym, że tam nie mam po prostu dostępu stałego do internetu, tylko taki z telefonu, no i niestety z telefonu ciężko by mi było wysłać jakikolwiek filmik, nawet chwilowe vlogi potrafią ważyć naprawdę sporo, e, dlatego na pewno będę dużo spędzał tego czasu swojego wolnego, wakacyjnego na wsi, tam gdzie mam internetu. I to jest właśnie duży problem, bo wtedy nie mogę tworzyć filmików. I wtedy właśnie jest lipa, bo nie ma filmików, nie ma Robina, Robin umiera i tak dalej. No i jest kupa ogólnie rzecz biorąc. No i tak, no i właśnie jeszcze nie wiem, jak rozwiążę to. Chyba po prostu najgorsze jest to, że gdybym wiedział na przykład wcześniej, że pojadę na tą wieś na dłuższy czas, e, na przykład z tydzień wcześniej, to wtedy bym mógł przygotować materiał przez ten czas, na ten czas, który mnie nie będzie, i on sobie będzie się wrzucał przez YouTube'a, przez zaplanowywanie. Ale właśnie problem w tym, że często nawet nie wiem, kiedy pojadę na tą całą wieś i No i to trochę psuje jednak. No ale tak, odpocząłem sobie, wypocząłem i tak dalej. Muszę się znowu rozgadać, bo to jest ciężkie po dłuższej przerwie, <clears throat> przynajmniej dla mnie. Mój głos trochę się odzwyczaił od, dużo, od długiego, du-, dużego gadania, że tak powiem. Ale jest nieźle, spoko, daję radę, e, odcineczki już będą. I jeszcze druga sprawa, oczywiście no wakacje to wiadomo, e, ale jeszcze jest jedna mała zmiana na moim kanale. Będą normalnie serie tam ze Skyrima jest i z Gothica, ale będą się pojawiały różni, również odcinki, takie często pojedyncze, z pojedynczych różnych gier. E, Jeśli widziło, jeśli jest ten vlog, to znaczy, że przed tym vlogiem był wrzucony The Forest, o ile się nie mylę. Jest to gra typu survival i tak dalej, którą nagrałem. No i właśnie będą takie się odcinki pojawiały z różnych gier od czasu do czasu, po prostu z gier, które mam aktualnie chęć pograć i przy okazji nagrać je na YouTube'a. Dlatego będą się pojawiały czasami takie odcinki, powiedzmy, no takie odbiegające od moich zagrajmy. Zazwyczaj parę tam filmików z różnych gier będzie i tyle. Żeby po prostu nie było cały czas to samo. Moja siostra coś krzyczy, nie przejmujcie się. Żeby po prostu nie było cały czas tego samego na moim kanale, tylko jakieś tam czasami pojedyncze różne filmiki, na przykład właśnie z różnych gier. Tak jak z tego The Foresta, myślę, że pogramy tam troszeczkę więcej czasami. I również z innych gier na pewno będą czasami jakiś tam mecz z Lola, czasami z jakiegoś C S A, czyli po prostu jak będę miał chętkę coś nagrać i pograć sobie w tą grę, to po prostu będę to nagrywał, wrzucał i tyle. Nie wiem dokładnie jaką playlistę na to zrobić, nie wiem, jak sobie po prostu Robin gra albo coś takiego zrobię i będę tam wrzucał te wszystkie takie pojedyncze filmiki z różnych gier. Z The Foresta oczywiście pojawi się więcej, bo tylko alfa na razie, czekam cały czas na te wyższe update'y, na nowe rzeczy w tej grze. No ale dobra, mniejsza z tym, mam nadzieję, że wam się podobał ten pierwszy odcinek z Foresta, który był przed tym vlogiem wrzucony i że Gothic y, teraz y, nowy, czyli jedenasty i dwunasty chyba odcinek też wam się spodobał, mam nadzieję. Jo, dobra, starczy! Może jednak teraz wy mi coś powiecie o sobie. Vloga, znaczy y, tego, Q and A muszę zrobić. Wiem, że nie widać moich włosów i dobrze w sumie, nie wyglądają dzisiaj za dobrze, ale mam na to sprawę. Mm, ten sexy róż, o! Fa, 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 fa. Zrobimy coś teraz szalonego. O, szprejuj, szprejuj to wszystko. Yeah. <laughs> Ale jestem sexy, nie? Chciałem zrobić coś szalonego na wizji. Także zrobię Robina Swaggera. Uwaga, włosy do tyłu. Uwaga, o tak. Tylko żeby tego białego nie było widać, bo będzie dziwnie wyglądało. Jak wyglądam, ale sexy. To oczywiście to jest pianka do modelowania włosów. Ale tak, zrobimy sobie taki swag. Jak widzicie, zako- zakoli nie ma zbyt dużych, więc można się pochwalić cudownymi czarnymi włosami. Uwaga, teraz najważniejsze.
Swag, ale wygląda po prostu jaki, jaki Robinos. <laughs> Masakra w ogóle, tak bez grzywki jakiejkolwiek to dziwnie, ale dobrze. Więc mogę kontynuować vloga teraz na większym swagu. Więc, tak jak mówiłem, będą pojawiały się odcineczki, moje drogie panie. <laughs> Calm your orgasms i tak dalej. <laughs> Ale głupie. Dobra, będą się pojawiały oczywiście odcineczki, nowe często, vlogi, będzie Q and A już niedługo, mam nadzieję, że go nagram, może nawet jutro, zobaczę jakie pytania zadaliście w ostatnim, przygotuję się, bo miał być challenge'owy, więc będę pewnie musiał wybrać się do sklepu, kupić rzeczy potrzebne do challenge. Nice. <laughs> Ale mam nadzieję, że wam się podobają, więc taki informacyjny vlog. Mam nadzieję, że wam się spodoba również, więc pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentarz jakiś fajny, napiszcie co tam u was, jak wam lecą tutaj ostatnie dni szkoły dla niektórych, niektórych już wakacje, dla niektórych dni pracy ciężkiej, mam nadzieję, że wam się w pracy luźno robi i w ogóle. Także piszcie co u was w komentarzach, piszcie jakieś miłe komentarze i tak dalej, wyczekujcie kolejnych odcinków i na razie, cześć, do usłyszenia. Ja już, ko- koniec swagu, czas się wziąć za nagrywanie. To na razie, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa! Buziaczki, piąteczka. trzy, dwa, jeden, uwaga, szykujcie się na piątkę, czekajcie, czekajcie, trzy, dwa, jeden, piątka. Do usłyszenia.